Panorama Lech.
Jamboree o 1:34 w nocy. Jeżeli W programie pierwszym oczywiście.
W programie pierwszym.
Jeżeli dotrwacie do tak późnej pory, to serdecznie Was zapraszamy.
A teraz przedsmak, wywiad z Jean-Louis Ponty.
Ponty.
Dzień dobry Państwu. Jutro
Dzień dobry. Jutro pochmurno z przejaśnieniami tylko w południowej części kraju. Na
Dzień dobry.
Więcej wiadomości o 19:30, przedtem Teleexpress o 17:00, Panorama o 18:30. Zapraszam. Do zobaczenia.